Okej, hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Vader. Nagrywa się wszystko, wszystko jest podłączone? Tak. Okej, postanowiłem, że od tego odcinka, znaczy ogólnie postanowiłem, że wypróbujemy opcję z moją facjatą, zobaczymy, jak to pójdzie. Nie wiem, czy mam dobre <laughs> reakcje, no ale jakby YouTube rządzi się swoimi prawami, a lubi to YouTube, ludzie to lubią, więc zobaczymy, czy to podziała po prostu. Więc możecie zobaczyć w ogóle, jaka prowizorka tutaj się trochę odbywa. Nie, bo tam jest pranie. Damn! <laughs> Bo jesteśmy w dużym pokoju, <laughs> więc jest zabawnie. Dobra, mniejsza o to. To jest mało ważne. Dobra, później poprawię kamerę najwyżej. To nie jest ważne. Dobra, słuchajcie, gdzie my jesteśmy? Muszę troszkę przyciszyć sobie tą grę na słuchawkach, bo to jest masakra. A, Dame. A, świetnie, bo ja sobie tutaj nic nie odnowiłem. Dobra, trzeba odnowić trochę przeciwników. Chociaż bardzo tego nie chcę. Gdzie my w ogóle idziemy? Aha, tak, już wiem, gdzie idziemy. Dobra. Długa przerwa miałem. Długa, długa, długa przerwa. Tak, ja nie odmieniowywuję dobrze. Dame. Cicho. Szybciej się skapnęli, że ja tu jestem teraz. Wcześniej jakoś nie zwracali na mnie specjalnie uwagi. O, Dame. Ziomek, ziomek. Chilluj, chilluj. Dame, oni nie chcą przestać strzelać. Kotek, znaczy, Boże, kotek, Boże. <laughs> Kotek do szturmowca? No to... Nie. <laughs> Dobra, mniejsza. Okej, tam jest to pole, tam jest to. Tutaj była winda, czyli jedziemy w górę. O, Dame. Kawka w ogóle. Dzisiaj jest zimno, jest strasznie źle, pada. Znaczy Anglia, no to. O fuck. To menu nie, wcale nie ten, wcale nie powstrzymuje gry od zadania nam jakby obrażeń. Dame! <laughs> Po raz pierwszy to ogarnąłem. Serio, wcześniej nie miałem tego, nie wiedziałem, że to tak działa. Dobrze wiedzieć, tak na przyszłość. Dame. Okej, no i tutaj jest ten dupek. Nie lubię ich. Serio. O Boże.
To ten. Do widzenia.
Nadciągają inkwizytorzy?
Nie lubię ich, naprawdę.
Choć jesteśmy daleko od Braki. Może stwierdzili, że wystarczą szturmowcy. Albo celowo grają na czas. Zachowaj czujność.
Świetnie, nie spowolnij tych.
Masz grobowiec?
Ich.
Nie, ale Imperium wzmocniło ochronę.
No, wzmocniło bardzo.
Zachowaj czujność. Pilnuj go, BD.
Daj.
Dobra, szukamy dalej.
Dobra. Ej, a tam jak się dostać? Aha, już wiem, jak się tam dostać. Dame, to jeszcze nie teraz. W sensie to później, ale jeszcze nie teraz. O nie, tutaj błagam, żebym nie musiał tutaj manewrować. Tutaj będzie pewnie jeszcze dużo zjeżdżania. A nie, dotarliśmy do Venatora. No tak. A czy, a nie, a tak. W sensie to dobrze, to bardzo dobrze bym powiedział nawet. Jeszcze nie zginąłem w tym odcinku, jest dobrze. <laughs> Jest dobrze. W sumie nawet nie miałem gdzie zginąć. Damn. Aj, no dobra, ale idziemy. Ach, szparagi. Miejsce katastrofy. No dobrze, no to wskakujemy do wody. Ziup! I płyniemy. A tu jest ten O, fuck. Ja nie lubię tego miejsca. W sensie... To jest ten taki... Nie rankor nawet chyba. O, patrzcie, to jest fajne.
Mieszkańcy wznieśli ten pomnik klonom z Venatora. Szkoda, że nie znali prawdy.
Irytujesz mnie. O, dobra, jest git. Tak. Ładny pomnik. Pomniki.
Widzisz? Nie tylko Imperium musimy się przejmować.
Tutaj coś było. Ja nie pamiętam co. Ale tutaj chyba szło się dostać ten.
Tunel został nagle zalany. Jak to się mogło stać?
Czy ja mogę już tutaj pływać w ogóle pod wodą? Nie, nie mogę jeszcze. Ale dobra, natomiast tutaj jest chyba skrót bodajże jakiś. Jeśli dobrze pamiętam.
Śmierdzi tu starym olejem.
Życie.
Nie mały, nie ty. To ta woda.
Tak, to jest skrót. Do gdzieś indziej. Jakby nie pamiętam, gdzie to prowadzi tak dokładnie. O Boże, powiem wam szczerze, dzisiaj się średnio wyspałem, serio. Ale to też dlatego, że mam jakby film, który jest dość wielki.
Przysypały go skały. Tunele zrobiły się niestabilne przez tamte wykopaliska.
O. Okej.
Pokaż.
Tąpnięcie. Znam tąpnięcie bardzo dobrze.
Spisałeś się.
Kurde, powiem wam... Sprzęt wydobywczy. Ta. Powiem wam, tąpnięcia kopalniane nie są wcale takie fajne. W sensie serio, jakby... Jak miałbym wybierać pomiędzy życiem z tąpnięciami, a życiem bez tąpnięć kopalnianych, to wolałbym bez nich żyć. Naprawdę, to nie jest przyjemne. Bardzo. Tam na razie nie pójdziemy, bo tam jest... Jeśli dobrze pamiętam, albo źle pamiętam, to tam się zjeżdża dalej na dół, z drugiej strony i tam na razie jeszcze nie jesteśmy zbyt silni, żeby tam iść. Fajnie i w ogóle nie ustawiam, a zresztą widzę, ile czasu się to nagrywa. W każdym razie, bo tąpnięcia nie są wcale takie fajne, w sensie serio, jakby jak mam być szczery, to przeżyłem sporo tąpnięć, kiedy mieszkałem jeszcze w Polsce, bo mieszkałem na Śląsku. No i tam jakby te szkody górnicze i tak dalej, wiadomo. No to wszystko się tam działo dość często, jak mam być szczery. Średnio raz w miesiącu to jest taki standard. Były takie mniejsze, takie ala tąpnięcia, ale pamiętam raz było w 2000... Mogę użyć radia? Po co? Jakiego radia?
Widzisz ten niszczyciel? To Venator.
O.
W środku mogą być przydatne informacje.
No tak.
Dostanę się tam.
W 2000 chyba szóstym, ósmym, jakoś tak, plus minus. Ja wtedy byłem w podstawówce. Chyba w szóstej albo piątej, piąta, szósta klasa, jakoś tak. Było bardzo nieprzyjazne, takie nieprzyjemne takie wydarzenia, ponieważ na kopalni niedaleko mnie była bardzo smutna sytuacja, ponieważ było takie wielkie tąpnięcie. Bardzo, bardzo wielkie, potężny wybuch metanu był w kopalni. W efekcie zginęła masa górników, więc no, nie było to przyjemne, nie było to fajne. I muszę powiedzieć, że rodziny... Znaczy, że niektórych z tych... Niektóre rodziny od tych górników znałem, w sensie dzieciaki, nie? Od nich tam. Więc wiem, jaki to był dramat, jak ludzie oczekiwali, że ich bliscy wrócą z tej kopalni, a na przykład nie wrócili. No to było ciężkie.
Ale pamiętam też bardzo dużo było takiego wsparcia dla tych rodzin. Było fajnie. W sensie było źle, ale fajnie ludzie ostatecznie zareagowali, nie? Więc powiedz mi, co to jest, BD. No to nie są rankory.
Spisałeś się.
To są sotazy. Nie, jotazy, jotazy, whatever. Odpal to BD-8.
Dzięki, BD.
O. Klon. Yeah. Dobra kawa. Kawa z rana jak śmietana. Jest godzina 11. Wspólna walka. Uuu, wrak Venatora. Generalny Chiata. O, to jest to, co powiedział ten dowódca klonów. Fajne, fajne. Ciekawe wspominki tu są. Tylko czy coś więcej? Nie. Ach, damn. No cóż. Ale takie rzeczy można tutaj znaleźć. W sumie, kurde, teraz oczekiwania na ostatni... Wróć na ostatnie dwa odcinki siódmego sezonu klonów? Wojen? Wojen klonów, tak? No, jest ciekawie. Tam to się dzieje teraz. O, ostatni odcinek fenomenalny, fenomenalny. Jak ktoś jeszcze nie widział, to recenzja jest u mnie na kanale.
O, znalazłeś coś.
Ostatecznie hiperpowłoka. Ja pamiętam, że to poncho, ta hiperpowłoka to nie była jakaś super. Brawo. No, super po prostu, ekstra. I ja miałem tutaj... Aha, przepraszam, że ostatecznie nie ogarnąłem jak to ten... W sensie nie ogarnąłem tego streama i tak dalej, ale po prostu zainteresowani wiedzą, o co mi chodzi. Ale po prostu prawa autorskie i tak dalej, to na co zwraca uwagę Kamil, no to niestety, ale są bardziej niż restrykcyjne, więc no. O, tutaj się wyżej dostaniemy. No i tutaj jest taki, wiecie, jeden z przedstawicieli bardzo złych tych jotazów, to jest ten. To jest jeden z tych minibossów, ala. Kumacie. Z nim się źle walczy, <laughs> jak mam być szczery. Ojejku. No to będę, jak sobie przypominam, to ja w tym miejscu poprzednim razem miałem znacznie, znacznie więcej stymów leczących. Dame, no już go nie zaskoczymy raczej.
A, szparagi. Ja już zapomniałem, jak ten... Nie, nie, dobra, lecimy stąd. Uciekamy, uciekamy. Nie! Nie, zginąłem! Ja nie wierzę w to! Skup się, Krzysiek. Skup się, Krzysiek. Dasz radę. Zaufaj mocy. Nie daj się zabić, na przykład. W ogóle ostatnio oglądałem wczoraj ostatni odcinek Lekkostronniczych, który wyszedł, to jest w poniedziałek, bo wy ten film pewnie widzicie troszkę później. Jak mnie mam pewnie jutro, czyli w środę. Prawdopodobnie widzicie ten film. A w tym tygodniu jeszcze na kanał wyjdzie Holokron, tak jakby ktoś chciał wiedzieć. Natomiast widziałem odcinek Lekkostronniczych, bo nie wiem, czy wiecie, ale Lekkostronniczy wrócili. Zresztą po co ja to mówię? Pewnie i tak wiecie. I są świetni. Natomiast co ja chciałem powiedzieć, to to, że tam właśnie Karol mówił, że youtuberzy bardzo często teraz, szczególnie w czasach kwarantanny, bardzo często biorą, przebierają swoje kamery i tak dalej, sobie wizualizują po prostu publikę albo człowieka, żeby mieć, wiecie, wizualizację, że mają do kogo gadać. Co jest w sumie trochę smutne, ale z drugiej strony trochę to prawda jest chyba. No uciekaj! Ha! Nie możesz tu wejść. Mam cię.
Rzuć mi z tym!
I co teraz? I co teraz? Hehe. Ziomeczku. Kto teraz ma większą przewagę, ha? Dobra, może zastosujemy tego exploita. W sensie... Nawet nie jest exploit. Nie daj się zabić. Jesteś już daleko. <laughs> Zaraz zabijesz wściekłego Jotaza. Jotaza. Hotaza. Jest! Tak, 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 tak. Tnij go! Panie, tnij go! Jest, mamy to. Zabiliśmy go, yeah. Wściekły Jotas pokonany, yeah. Dobra, kamera tańczy razem ze mną, muszę uważać. Yeah. Wow! Ile doświadczenia za niego poszło. Panie, cudnie. Dobra. Ale mamy jeden z tym, więc teraz trzeba uważać. Wow, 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 wow. Szczególnie, że tutaj są... No właśnie. Jakbym nie zauważył, że tutaj jest ten, to bym zmarł.
Zmarł, umarł. A tu jest jakiś ten? Może? Nie, tu raczej nie ma nic, co mogłem przeoczyć. Tak? Dobrze myślę? No raczej nie ma nic. Dobrze. O nie! Czy ja tutaj muszę... O nie, tutaj ja nie mam dostępu do tego miejsca jeszcze. Bo tutaj chyba trzeba wykonać takie uderzenie z ten... O shit. Tutaj trzeba zrobić taki ten... A nie, da się. Bo jest... Później odblokowujemy takie uderzenie w dół jakby. Okej, jeden szczurek ginie. No, nie! Nie! Pokonałem Jotaza. Zabił mnie szczur. Ha! Mamy cię. Yeah, szczurek zabity.
BD, dasz radę to przeciążyć?
No pewnie, że da radę to przeciążyć. Wiadomka. A tutaj w ogóle chyba się dostaniemy do tego. Nie wiem, kurde, mam iść tam. Ja wiem, jak iść tam. Nie wiem, co ja tu znajdę jeszcze. Nie pamiętam, serio. Już zapomniałem. Kompletnie. Tutaj nawet nie musiałem wskakiwać do wody, ale co tu jest? Czy ja tędy... Tam chyba coś jest. Ja bym to bardzo chciał. A ja nie wiem, czy ja tam będę miał później jakiś do... Chyba tak. Zobaczymy. Wow! Jaka cholera. Te roślinki potrafią być zdradliwe. Serio, no bo nie wiesz, kiedy cię roślinki dojadą. No, to było dobre. Okej. Zginę tutaj. Oh, shit.
Pożałujesz tego. Operacja kontrolowana.
Twoja matka jest kontrolowana. Nie, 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 nie. On mnie zabije, on mnie pobije.
Teraz, BD!
On mnie bił. Dobra, słuchaj, ziomek, dogadajmy się.
Zdołasz uciec.
Serio.
To samo powiedział twój poprzedni właściciel. Yeah, boom, boom, mamy to. To jeszcze raz, przeciążenie. To chyba teraz tam się coś znajdzie, nie? Ta, tutaj jest coś. Czy ja tutaj wejdę? Czy ja tutaj teraz nie wejdę? Czy ja tutaj... Ach. <laughs> Tam coś jest, nie pamiętam co tam jest, ale coś tam jest. Zobaczmy, jeszcze raz, powoli. Nie, tak? O, tak. I teraz tam wejdziemy. Ej, 24 minuty. Jedno miejsce w całej lokacji. <laughs> Super.
Rozbijemy się, przygotować się!
Toczyli bitwę.
Przygotować się.
Ale ktoś ocalał.
Ale ktoś ocalał. No. Ewidentnie. I to chyba jakiś Jedi nawet, tak? O, Dame, ale ja teraz... Fuck. Bo ja muszę otworzyć te drzwi. Tak? Ale... Czy BD-8 tutaj przyjdzie do mnie? Oby nie. Oh shit, przyszedł. Nie, typie!
Pomożesz?
Szalony ten szczur.
Dobra robota.
Taki szczuropies. Okej, i teraz da radę. Teraz mogę to podpiąć. W sensie teraz mogę to zostawić włączone. Bo teraz już nie ma połączenia z wodą, w sensie dostępu do wody. Widzicie? Ha? Można, można. W sensie mogłem to zrobić wcześniej, ale jestem po prostu za głupi, żeby sobie z tym poradzić normalnie jak człowiek. Ewidentnie czasami. Dobrze, zobaczmy. Tak, mamy tutaj esencję mocy. Esencję życia, mocy, mocy, esencję mocy. Yeah.
Tak. Tak, dowódco. Gdzie jest Marcel? Gdzie mój padawan?
Mistrzyni Jedi. Yeah. O! To chyba od wielkiego kanclerza. Wykonać rozkaz 66. Nie, jak mnie... Ej, chwila. Czy teraz tutaj... Nie no, wejdę, wejdę. Dim. No, wchodź tam, Kal.
Dobra, i spadówkamy stąd. Możemy tak rekreacyjnie zabić tamtego tego, ale po co? Chociaż w sumie rekreacyjnie można zabić tego jednego Jotaza, który tutaj jest. Mamy jeden z tym, idealnie zabije nas. Jakby daleko nie mam do niego, żeby ewentualnie odzyskać sobie punkt umiejętności, nie?
Ej, BD!
No chodź, chodź. Chodź, kolego. Ja powiem wam, i tak jest dobrze względem pierwszego razu, jak grałem w Jedi Fallen Order. Bo za pierwszym razem to tu ginąłem na poziomie Rycerz Jedi. Na poziomie Rycerz Jedi bodajże, no. Jakby, bo wiecie, ja stwierdziłem, że skoro tak dobrze mi idzie w Gwiezdnych Wojnach, wiecie, tam Jedi Academy, Jedi Outcast i tak dalej, to dlaczego na Boga ja mam tutaj nie zanurkować? Nie mogę nawet, więc będę musiał się tu wrócić później kiedyś. Więc dlaczego nie miałbym spróbować na normalnym poziomie trudności w takiej grze jak ta? Przecież to będzie prawie to samo. No. Się okazało, że to nie jest dokładnie to samo. O czym, jak myślę, pomyślała znaczna większość ludzi, fanów Gwiezdnowojennych, która grała w poprzednie gry. Nie! No nie ten, to inny mnie zabił. Typ, on się próbuje z nim bić. Co za typ? No. Ziomek, bij się. To będzie całkiem zabawne. <laughs> Nie wierzę. Ten szczur tak skacze naokoło niego, tak py, py, py. Łatwmy mu. O nie, ja zabiłem szczura, wpychając go do wody. Dame. Jak źle. W sensie dobrze dla niego, jakby Jotas go nie zabije przynajmniej, nie? Dobranoc, panie Jotas. No i fajno. Czy tutaj coś jeszcze jest? Szczur! Dwa szczury!
BD, dasz mi z tym?
Dasz mi z tym.
Dasz mi z tym. <laughs> Z serem. <laughs> Jestem głupi jednak. Boże, serio. Ej, dobra, bo tam można i do góry, i na dół, a na dole mamy dwie kozy. Czy mi się opłaca? Ty coś tam analizujesz, skanujesz? Chyba tak. Co tam?
Liza.
Te rośliny przypominają futro griza. No po prostu cudne skojarzenia. Ziomek, jesteś masterem prawdziwym, naprawdę, jeśli chodzi o grę w skojarzenia. Nie! Jak to mnie jeszcze trzepnęło? Giń!
Poratuj, BD!
Dobra. Yeah. Ej, dobra, jakby względem początku to mamy znaczny progres tego, jak sobie radzę.
BD, dasz radę to schakować?
<laughs> Serio. Jak mam być szczery.
Dobry w tym jesteś.
Dobry w tym jesteś. Jest droidem.
A, coś tam było.
Nalot. To jest ten nalot? To jest ten nalot, tak? No nie... O, ej, to jest fajne. Stygion Prime. Gdzie ja to zdobyłem? Łup, łup, mamy to. Idziemy w górę, w górę! Panie, w górę, w górę. Dobra, dojdziemy do góry.
Sonda szpiegowska. Obserwują nas.
Znaczy, obserwują nas. Ty jakby też jakby pokładasz bardzo dużą wiarę w to, że jesteś ważną osobą dla nich. Bo nie chcę ci nic mówić, ziomek, ale oni mogą po prostu tutaj, wiesz, pilnować sobie tych terenów, nie? Bo jakby, wiesz, to jakby, no własność imperium jest jakby, nie? O! Dobra, o, siema, koleżko. No, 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 no. Pokaż mi, co masz w środku, ziomuś. Yeah. Giń, ścierwo. Daleko ode mnie. Się wysadzać będzie przy mnie. Co za szparak. A tak, tu możemy sobie odblokować skrót. Czy tutaj na dole coś jest? Osobiście nie sądzę. Ale teraz się ten skrót przyda. Ta lina jest w ogóle fajna, więc ona nas wciąga w górę. No. Pu, pu, pu. To jest fajne, że ona sygnalizuje, kiedy nas zaatakuje. Dobranoc.
I kolejny. A bo to są jeszcze dwie. Myślałem, że jeszcze jeden tylko. Jeszcze jeden sąd. Sonet. No, giń! Jezus. Się cholery wzięły. No. O Boże, to będzie teraz do mnie lecieć. Nie, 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 gin, gin, gin. Tam się wysadź. Tam, już. Tam jest twoje pole. Idealnie. Jesteśmy dosłownie na jakby wiecie, na skraju życia.
Coś interesującego?
I koniec odcinka. Sonda szpiegowska. Poradnik taktyczny. Ej, notabene, mamy naprawdę dużo tutaj już ogarniętych rzeczy. Ja nie wiem, czy ja ostatnio nawet tyle nie miałem. Dame? Tam się na razie chyba nie dostanę. O, echo mocy. A tu będzie ten. O, maksymalne zdrowie. Świetnie. Miecz świetlny. A no tak, bo to jest już po tym.
Dowódca zginął od świetlnego miecza.
No, bo to jest już po tym, po rozkazie 66. Yeah. Nie, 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 BD-1. Czy tu gdzieś będzie zapis?
Oceniam, BD.
Punkt medytacyjny, zapis. Jakkolwiek by tego nie nazwać. Coś, co pozwoli mi usiąść na spokojnie, wypić herbatę, kawę. Ziemniaki. Ewidentnie nie. Za to jedziemy w dół, więc też spoko. Ale spoko, zaraz kończymy odcinek, więc...
Chyba się zbliżamy. Zauważyłem to wcześniej. To uczucie na dnie żołądka. Myślałem, że to przez kuchnię Greeza. Robi się coraz silniejsze. Im bliżej jesteśmy, tym gorzej się czuję.
O, to źle.
To na pewno nic dobrego.
No. To się nazywa... No w ciąży raczej nie jesteś. No ale... Okej, mamy medytację. Jej! Super. Dobrze. Odpocznijmy sobie. No dobra, no to słuchajcie, w tym miejscu kończymy, tak więc dzięki serdeczne. Cześć, trzymajcie się i pamiętajcie, niech moc będzie z wami. Zawsze, na zawsze. No, do następnego. <laughs>